O, sami widzicie, jak się nam powodzi. O, tort kupilim taki. Kićki, nie wolno takich rzeczy robić. Tort kupilim taki, jak byliśmy nad Balatonem i zawieźlim go do domu. Kotki wojują. Kotki wojują. Zawieźlim go do Balatonu, bo po przecenie był, kupiłem, bo dość, zobaczcie, tak 32 złote wychodzi gdzieś za taki tort. Zrobiony w Budapeszcie. <laughs> Fajny torcik. A jest, słuchajcie, a jest zawsze w ofercie taki tort, nazywa się Oros Krem, czyli rosyjski krem. Ten akurat nie jest Oros rosyjski. I w Polsce te głupie Polusy, oni wszystko, co rosyjskie, oni już odstawili na bok, oni się brzydzą, oni już nie chcą rosyjskie, tylko ukraińskie jest halal, a rosyjskie jest haram dla Polusów. A tutaj tego na jugie, w Serbii i w Węgry rosyjskie jest halal, jest хорошо. Także widzicie, normalnie można kupować Oros Krem. No zobaczcie, czy tak jak mówię, Oros Krem, rosyjski krem. Czy uważacie, że w obecnej sytuacji politycznej w Polsce cokolwiek sprzedałby, no może by się sprzedało, ale ile protestów by było, jak byłoby napisane rosyjski krem albo tort rosyjski, to ile protestów by było, już nie tylko same Polusy, te ofiary telewizora by protestowali, ale te chachły by zaczęli protestować, jak to możliwe, że sklep ma zezwolenie na sprzedaż takich artykułów, nie? Od razu by tam wycofali, tam ochrona tego, ochrona tych konsumencka by powiedziała, że nie może tak być, bo tutaj ludność ukraińska czuje się przez to obrażona, znieważona, że w sprzedaży jest krem rosyjski. Jak widzicie, jestem tym lubicielem, nie wiem, jak to jest po polsku, ale po rosyjsku to jest lubiciel tych samochodów Volvo. Tutaj też widzicie Volvo. Taki sam prawie, tylko że inny. <laughs> Powiem tak, taki sam, ale inny. To znaczy, tu jest skrzynia ta manualna, a tu jest skrzynia automatyczna, awtomat. No nie widać, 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 awtomat tu jest, tak? A ja awtomatów nie lubię i dlatego dokupiłem tego, ale jeszcze chcę dokupić więcej, więcej, bo Volvo trzeba kolekcjonować, słuchajcie. Volvo jest charoszy. No.
I tak widzicie, zwożę różne takie graciuchy. O, tam kijki, kijki zbieram. No ale widzicie, chciałem o tym torcie wam powiedzieć głównie. Bo to z wystawki, znacie to, to z wystawki z NRD przywiozłem. To nagrywałem film o tym. Stało w NRD na wystawce stolik taki. No i co? I mówiłem, że się przyda się. No i te krzesełka tutaj też się przydały się, zobaczcie, no. Te krzesełka tutaj o, tu stoją. Te krzesełka dwa stoją, tutaj stoją i się wszystko się przydało się. Trochę dużo mamy tych przyczepów, co? Raz, dwa, tamta jest jeszcze. I jeszcze w Polsce jedna stoi. Cztery. Cztery przyczepy i dwa kampingi. Mam dwa kampingi. No. No dobra, to tyle.